Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Wiem, że dzisiaj jest 9 i na pewno jestem ostatnią osobą, która nagrywa ulubieńców, ale tak czasem się zdarza, że nie ma czasu, żeby po prostu nagrać film, usiąść, nagrać film, więc do dzieła, przechodzę do konkretów. Mam dla Was do pokazania 6 naprawdę fajnych i godnych polecenia kosmetyków, które bardzo przypadły mi do gustu w zeszłym miesiącu i z miłą chęcią będę do nich częściej wracać. Żel pod prysznic Palmolive. Ja uwielbiam Palmolive, miód i proteiny mleczne. Fantastyczny zapach, fantastyczna konsystencja, niezwykle duża wydajność, przepiękny, przepiękny żel pod prysznic. Ale tym razem skusiłam się na Palmolive płatki róży z Turcji i zapach konwalii. Mam w takim dużym opakowaniu XXL. Ten zapach niesamowicie przypadł mi do gustu. Może być śmiało zamiennikiem tamtego, który uwielbiam, czyli jak tamten nie będzie dostępny, nie będzie go na półce w sklepie, to śmiało mogę sięgnąć po ten. Jeśli lubicie takie ciepłe, otulające, trochę właśnie egzotyczne jakby zapachy, to on fantastycznie się sprawdzi. Fantastycznie koi ciało, koi zmysły, gdy wracamy z podwórka, z zewnątrz, w taką zimową pogodę mroźną, przemarzliśmy do szpiku kości, po prostu chcemy tylko wskoczyć pod prysznic, wziąć prysznic, umyć się czymś naprawdę fajnym, takim otulającym, bardzo przyjemnym zapachem, który niesamowicie myje i w ogóle naprawdę jest bardzo fajnym produktem. To sprawdźcie ten, ja Wam bardzo, ale to bardzo polecam. Zapach też niesamowicie długo utrzymuje się w łazience, on tak przyjemnie otula ciało. Po prostu genialny produkt, o tym Palmolive XXL, płatki róży z Turcji i zapach konwalii mogłabym chyba jeszcze mówić przez 10 minut, ale nie o tym. Kolejny produkt to też pielęgnacja. Ja za antyperspirantami w takiej formie, czyli w sztyfcie, w kremie, nie za bardzo przepadam. Zdecydowanie bardziej wybieram kulkę, ale postanowiłam, że sprawdzę i zobaczę, czy faktycznie polubię się. No i się sprawdziło, polubiłam się. Ja mam Lady Speed Stick i to jest Naturals and Protect 48-godzinna ochrona. No cóż, 48 godzin to szczerze się przyznam, że on nie wytrzymuje, ale śmiało przez cały dzień skóra pod pachą <laughs> jest naprawdę, naprawdę bardzo świeża. Nie zauważyłam, żeby też w takich stresujących sytuacjach ta potliwość była nadmierna. Zresztą ja też nie mam problemu z nadmierną potliwością, także nie mogę Wam w ten sposób o tym powiedzieć, ale bardzo fajny produkt. Myślę, że jeszcze kiedyś sięgnę po antyperspiranty w sztyfcie, bo bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest taki przyjemny, delikatny zapach, w żaden sposób nie podrażnia skóry, nie uczulił mnie, także Wam serdecznie polecam. Kolejny produkt z pielęgnacji to pielęgnacja twarzy. Ja używam do zmywania makijażu, do zmywania twarzy żelu do twarzy, a następnie tonizuję twarz tonikiem. Nagrałam także dla Was recenzję dwóch naprawdę fajnych produktów z Fitomedu, także serdecznie Wam polecam tamten film, jeśli chcecie, to link Wam wrzucę pod spodem.
A teraz twarz zmywam płynem micelarnym z L'Oreal. Jest to Ideal Soft, jest to nowość. Ja już zużyłam praktycznie całe opakowanie, tu jest 200 ml. Ten produkt jest przeznaczony do skóry suchej i wrażliwej. Jak wiecie, ja takiej skóry nie mam, moja skóra jest bardziej mieszana w kierunku tłustej, ale w taką pogodę, gdy jest naprawdę zimno i jedynie nasza twarz jest praktycznie wystawiona na te chłody, to moja twarz jest bardziej podrażniona, bardziej wysuszona i mam czasami problem z popękanymi naczynkami, z czerwonymi miejscami gdzieś tam na twarzy i ten produkt fantastycznie, fantastycznie koi moją taką suchą, wrażliwą, popękaną, taką skórę, która naprawdę chciałaby, żeby coś ją faktycznie ładnie otuliło, tak złagodziło i żeby ktoś ukoił ją w te mroźne zimowe dni. Także bardzo fajny produkt, też fajnie zmywa szybko makijaż z oczu. Ja używam do mycia wtedy żelu do twarzy, a następnie ten płyn micelarny stosuję tak jakby w zamian za tonik. Bardzo fajny produkt, fajnie się sprawdza. Jestem ciekawa, czy z tej serii jest też do skóry mieszanej i tłustej. Dajcie koniecznie znać, czy jest, czy miałyście, czy jest godny polecenia. I kolejny produkt to też produkt, który dostałam na urodziny, zdecydowałam się przetestować. Jest to Vichy Idealia. Na samym początku Wam powiem, że jest to przepiękny zapach. Konsystencja taka trochę może jak sorbet, tak delikatny, taki delikatny sorbet. A zapach jest przepiękny. Nie umiem opisać zapachu, ale jest taki cudowny. Naprawdę utrzymuje się na skórze bardzo długo i jest to ten produkt rozświetlający. Ja mam przeznaczony do skóry normalnej i mieszanej, także bardzo fajnie mi się sprawdza. Jestem bardzo ciekawa serum. Wiem, że dziewczyny polecają, są bardzo zadowolone. Jeśli serum będzie tak dobre jak krem, albo nawet lepsze, to ja kupuję w ciemno, także bardzo fajny, bardzo fajny krem, super mi się sprawdza. I ostatnie dwa produkty to kolorówka. Maybelline Color Tattoo 24 godziny, który mam od jakiegoś czasu, od momentu promocji w Rossmannie, ale śmiało mogę go wrzucić do ulubieńców, odkąd go mam, to praktycznie non-stop gości na mojej powiece. Na samym początku wydawało mi się, że ten kolor jest dosyć ciemny, bo ja mam kolor 40 Permanent Taupe i ten kolor jest taki mocno, mocno, mocno brązowy, brązowo-szary, taki dość ciemny, ale jak fajnie zostanie nałożony na powiekę, fajnie roztarty, naprawdę bardzo, bardzo dobrze się prezentuje i faktycznie nie jest taki ciemny. Ładnie się utrzymuje na oku i ładnie też cienie wyglądają, cienie zwykłe wyglądają na tym produkcie. Może być stosowany jako baza pod cienie, a może być też stosowany jako taki pojedynczy cień na oku. No i do tego też cień, który w ostatnim czasie non-stop, non-stop używam. Jest to MAC. Ten produkt mam dzięki mojej widzce Kasi. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I jest to kolor Pluf. Tak mi się wydaje, że Pluf.
Przepiękny, taki delikatny, bardzo fajny kolor. Gdy nałożę go na powiekę jako jeden sam cień, bardzo ładnie wygląda i fantastycznie też wygląda w połączeniu z tym cieniem. Także jest to naprawdę takie duo, które w ostatnimi czasy gości na mojej powiece praktycznie non-stop. To by było na tyle, jeśli chodzi o produkty. Sprawdzę, czy już wszystko Wam powiedziałam. Było 6 produktów w minionym miesiącu, które w jakimś stopniu mnie zachwyciły. Koniecznie dajcie znać, czy Wy macie jakieś fajne produkty sprawdzone, które polecacie mi, albo które też Was zauroczyły i po które z chęcią będziecie sięgało w następnych miesiącach. Pamiętajcie, że za niedługo święta i myślę, że z tej okazji, no, rozdanie się szykuje dla Was, ale to też zależy od Was, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Pa!